Cześć, jest dzisiaj z nami Haylou Solar Ultra. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę tam, wrzucam zdjęcia stestowanych przeze mnie smartfonów, ze smartwatchy nie, ale mam też stronę internetową który smartfon kropka p l, gdzie wrzucam testy nie tylko smartfonów, ale smartwatchy tak samo. Są też różne rankingi. Bardzo dziękuję za wszystkie wejścia. Nasz dzisiejszy bohater, Haylou Solar Ultra, kosztuje trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych i można go kupić w sklepie Haylou na AliExpressie. Jakby co, to linki wrzucam w opisie pod filmem. Moim zdaniem to jest najfajniejszy smartwatch, jaki testowałem z tych, powiedzmy, mniej znanych w Polsce, a miałem ostatnio kilka naprawdę bardzo udanych. To, co mi się tutaj w tym zegarku podoba, to jest nie tylko budowa, wyświetlacz, o tym zaraz opowiem, ale uwaga, aplikacja. Aplikacja, która jest nie tylko oczywiście w języku polskim, bez żadnych błędów językowych, ale jest tak samo bardzo fajna, logiczna, prosta w obsłudze. No, bardzo, bardzo fajnie dzięki temu tego zegarka się używa. Pudełko pokażę, bo mamy tutaj wszystkie informacje dotyczące tego zegarka. Ekran jeden pięćdziesiąt osiem AMOLED, szkło. Tutaj mamy skan Q R do aplikacji, którą trzeba sobie ściągnąć, Haylou Fun App. No i tutaj AMOLED, tak, już mówiłem, jeden pięćdziesiąt osiem, pięć A T M, czyli treningi pływackie, zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Obrotowa koronka, dzięki której można się nawigować po interfejsie, Always on Display, kompas i barometr, sto siedemdziesiąt ćwiczeń, serce, S P O dwa, stres i monitorowanie snu, różne tarcze i rozmowy Bluetooth. To wszystko dostajemy w tym zegarku. Bateria czterysta pięćdziesiąt miliamperogodzin, G P S. O, i jest dostępna w App Store aplikacja i w Google Play, więc i użytkownicy Androida i iOS-a mogą używać tego smartwatcha. A co tutaj mamy w środku? No to tutaj wiadomo był zegarek. To zaraz wszystko pokażę. A tutaj pod spodem mamy kabelek do ładowania. To jest w ogóle niezły numer, dlatego że Haylou pisze, że trzy dni do czterech dni z Always on Display, co jest totalną nieprawdą, dlatego że ja tego zegarka z Always on Display używałem przez tydzień dokładnie, bez ładowania.
przy jakimś tam ćwiczeniu, więc jest lepiej, jest lepiej niż mówi producent. No i tutaj mamy instrukcję obsługi po angielsku, wszystko wytłumaczone co i jak, także pudełeczko jest kompletne. Sprzątam bałagan, opowiadam o zegarku. Zaczniemy sobie od budowy i od wyświetlacza. Więc tak, tutaj z tyłu mamy tworzywo, tutaj są piny do ładowania, pasek to jest standardowa dwudziestka dwójka, ja nie zmieniałem, dlatego że ten pasek jest fajny, ok, nie uczula, nie mam żadnych uwag, ale oczywiście jak się komuś nie podoba, to sobie może zmienić bez problemu na każdy inny. I tutaj ta góra to jest aluminium. To jest fajna rzecz, dlatego że e, to aluminium wystaje troszeczkę nad wyświetlacz, dzięki czemu ekran jest chroniony i nic mu się raczej stać nie powinno. Tutaj z boku mamy trzy przyciski, ale jeszcze zanim przyciski pokażę tutaj. Tutaj jest głośnik i przez ten zegarek można rozmawiać i rozmawia się całkiem przyjemnie, dobrze, głośnik jest naprawdę głośny, zresztą przez ten głośnik można tak samo słuchać e, muzyki zresztą. Może od razu Wam pokażę, jak to <laughs> wygląda, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy, dlatego że tutaj można sobie wgrywać muzykę. Uwaga. No. Więc tak jest z muzyką. Jakość rozmów też jest bezproblemowa, więc to jest fajny dodatek. No i tutaj te trzy przyciski. One są konfigurowalne. Najważniejszy jest ten środkowy, który po pierwsze, no, nim możemy wchodzić w ustawienia, ale po drugie, zobaczcie, to jest obrotowa koronka, o, którą się tak samo cofamy. Tutaj mamy treningi na dole i tutaj usypiamy tarczę i zegarek. Zobaczcie, jest Always on Display, to o czym mówiłem. Always on Display albo dopasowywane do tarczy, jaką aktualnie mamy, albo jedno z kilku, które mamy tutaj do wyboru. Działa to wszystko doskonale. Zresztą tak samo jak wybudzanie zegarka ruchem nadgarstka. Ja już zapnę, żebyście zobaczyli. O, i zobaczcie, widzicie? Zresztą na przebitkach tak samo Wam pokażę. Działa za każdym razem, działa doskonale. Gdybym miał mówić o jakiejś słabości tego wyświetlacza, to powiem o jednej rzeczy, dlatego że nie ma tutaj automatycznej regulacji jasności. Musimy sobie ją dostosować ręcznie. Wchodzimy tutaj, no i widzicie, w tym momencie mam troszeczkę więcej niż Maksa. Tak, tak. O, i tak jest maksymalnie. No to ja zazwyczaj tak w ten sposób albo w ten sposób sobie e, trzymałem i bardzo ładnie e, wszystko widać. I na dworze, no to w domu to wiadomo, także e, tak jak troszeczkę żałuję, że nie ma tej automatycznej regulacji jasności, tak powiem też, że zupełnie mi to nie przeszkadzało. Wyświetlacz jest ładny, zegarek jest ładny, chociaż jest troszeczkę takim grubaskiem, no ale czterysta pięćdziesiąt miliamperogodzin piechotą nie chodzi. Gdzieś to wszystko trzeba było zmieścić, ale nie jest ciężki, na ręce trzyma się go wygodnie, e, przyjemnie. Naprawdę zegarek mi się podoba i budowa też mi się bardzo podoba. Przechodząc szybciutko do funkcji, fajną rzeczą jest to, że wszystkie tarcze mamy pod ręką, w sensie, że możemy je sobie zmieniać tutaj e, ruchem tej koronki i zobaczcie, są tak samo tarcze, które sobie możemy sami e, skomponować. Do tego Always on Display jest takie, że wyświetla się dla każdej tarczy, czyli tutaj jak założę ten zegarek na rękę, czy jak przyłożę go i chwileczkę poczekamy. O, to jest Always on Display dostosowane do tej tarczy. No i to jest rzecz fajna, wygodna, bardzo mi się podoba. Ja korzystam z tej tarczy, jestem zadowolony. Jak wygląda nawigacja po całym zegarku? A, oczywiście tarczę można sobie tak samo wgrać z aplikacji, zaraz pokażę. Jest ich ponad stuwa i każdy sobie wszystko wybierze. Tutaj z dołu zjeżdżamy z funkcjami, z takimi skrótami i zaraz pokażę, na czym one polegają. Tutaj mamy taką tablicę z ostatnio używanymi aplikacjami, plus tam powiadomienia. Powiadomienia tak samo wyciągamy stąd. Nie możemy na nie odpowiedzieć. O, możemy je tylko przeczytać. Tak to wygląda. I tutaj jadąc w tą stronę, tablica z osiągami, tętno, S P O dwa, stres, sen, muzyka i pogoda. Wszystko ładnie w języku polskim, wszystko ładnie, czytelnie ułożone i naprawdę wygląd graficzny tego wszystkiego bardzo, bardzo mi się podoba. Jadąc dalej tutaj na górę, te tablice, tak, tutaj mamy tą automatyczną jasność, którą pokazywałem, to jest jedna rzecz. Tutaj mamy tryb nie przeszkadzać, tutaj mamy tryb cichy, tutaj mamy metodę podświetlania ekranu i o, na przykład mi się wybudza po ruchu nadgarstka, ale można to zaplanować, czyli ja mam od ósmej do dwudziestej drugiej, tak żeby w nocy jak śpię, to żeby mi się to nie włączało. Bardzo fajna rzecz. Tutaj mamy ustawienia baterii, oszczędzania, nie muszę. Tutaj jest wejście w ustawienia, zaraz pokażę wszystkie ustawienia.
No i tutaj jest Bluetooth, jest możliwość podłączenia słuchawek do zegarka, wgrania muzyki i idziecie na przykład biegać bez telefonu, tylko z muzyką z zegarka. Tutaj znajdź mój telefon. No to już wiemy, nie telefon, tylko zegarek, to już wiemy, gdzie on jest. Tutaj możemy sobie wgrać karty lojalnościowe. Nie ma możliwości płacenia oczywiście, ale na przykład, nie wiem, moją Biedronkę, proszę <laughs> bardzo, możemy sobie dodać i e, wszystkie zniżki biedronkowe możemy mieć w zegarku. Latarka, głośnik i wibracje. Wibracje są takie tanie, tak bym to powiedział, natomiast dźwięk jest ok. No i tutaj mamy Always on Display zaplanowane. Znowu ja od siódmej do dwudziestej trzeciej mi się świeci, a na noc mi gaśnie, więc nic mnie tam w nocy nie razi. No i tutaj mamy też styl Always on Display, czyli to, co już mówiłem, albo dostosowałem do tarczy, albo losowy. No i tak wyglądają tutaj ustawienia na górze, a teraz wejdźmy sobie w te ustawienia tu. Tarcza zegarka i godzina, no to wiadomo. Tutaj przeglądamy sobie wszystkie tarcze, które mamy na zegarku. Jedziemy dalej. Ustawienia treningu. Możemy automatycznie sobie włączać treningi i możemy mieć powiadomienia głosowe. Automatycznie jest siedem bodajże rzeczy, które się wykrywają. To jest chodzenie, bieganie, jazda na rowerze. O, to takie tego typu rzeczy. Tutaj mamy zegarek, w, w sensie tutaj mamy wyświetlacz. Wszystkie ustawienia wyświetlacza, głośność, preferencje, oszczędzanie energii, nie przeszkadzać. Tutaj można sobie dostosować przyciski i skróty jak gdyby funkcji do poszczególnych przycisków, więc to też jest ok. No i tutaj jest centrum kontroli, czyli to, co mamy tam na górze. Tutaj są ustawienia baterii i tutaj system. Tutaj jest o zegarku Haylou Solar Ultra. No, więc tutaj wszystko jest bardzo fajne, bardzo jasno ułożone. Powiadomienia, to, to, I to naprawdę tutaj nie mam absolutnie żadnych uwag i bardzo dobrze się z tym zegarkiem czuję. No i jeszcze aplikacja. Aplikacja nazywa się Haylou Fun. Oczywiście jest po polsku, bardzo ładnie przetłumaczona, bez żadnego błędu językowego. To naprawdę w zasadzie się nie zdarza albo zdarza się bardzo rzadko. Podzielona na trzy takie części: strona główna, sport i moje ustawienia. Tutaj na stronie głównej mamy wejście w ustawienia zegarka, które zresztą też mamy tutaj w tej trzeciej zakładce. Tutaj mamy galerię tarcz i stąd możemy sobie wybierać tarcze. Tak jak mówię, jest ich mnóstwo, setka i naprawdę bardzo ładne, bardzo fajne. Nie mam żadnych uwag, to chyba najładniejsze tarcze z tych wszystkich zegarków, jakie ostatnio testowałem, słowo. Tutaj monitorowanie zdrowia, gdzie sobie ustawiamy, co ma być włączone całodobowo automatycznie, czyli tętno, ciśnienie i S P O dwa. Tutaj praca w tle, no i tutaj powiadomienia. Wybieramy sobie, z jakich aplikacji chcemy mieć powiadomienia. No i tutaj więcej narzędzi, synchronizacja pogody, ustawienia telefonu, szybkie odpowiedzi. Jak odrzucamy połączenie, to możemy od razu wysłać wiadomość. Na przykład nie mogę rozmawiać, oddzwonię, też wygodna sprawa. Galeria pokazywałem, wgrywanie zdjęć, wgrywanie muzyki. Tak samo do zegarka stąd się odbywa, też bezproblemowe. Tutaj jest ta e-kartka, czyli na przykład właśnie tą rzeczoną, nie wiem, biedronkę, żabkę, cokolwiek sobie tam możemy w, wcisnąć. Blokada nadgarstka i tryb S O S. No i tutaj ustawienia, podświetlenie po podniesieniu nadgarstka i format czasu. Przechodząc dalej, tutaj no to mamy codzienną aktywność. Ja tutaj równolegle używałem Amazfita, to znaczy miałem dwa zegarki na obu nadgarstkach i zaraz Wam pokażę na przykład, jak wygląda monitorowanie snu, dlatego że sen bardzo fajnie jest monitorowany i <laughs> niemal identycznie, znaczy niemal identycznie mi wychodził i w jednym, i w drugim zegarku, to się tam różniło czasami minimalnie, ale no, to pokazuje, że chyba naprawdę dosyć dobrze wszystko tutaj jest zbierane. No, to jest jedyna metoda, jaką mogę, jaką mogę weryfikować to, no ale to wszystko tutaj ładnie działa. Są kroki, kalorie, serce, stres, S P O dwa. To jest to, tutaj jest sport i tego sportu jest mnóstwo. Jest oczywiście G P S, w związku z czym wszystko tu jest natychmiast łapane. Też żadnych uwag nie mam i tutaj są wszystkie moje ustawienia. To jeszcze raz wchodzimy i możemy sobie wziąć to, co na początku było. Tutaj jest cel.
Czyli ile chcemy, nie wiem, kroków, kalorii dziennie przejść i tak dalej. Tu są wszystkie ustawienia. To jest fajna rzecz, usługa podmiotu trzeciego i można sobie też wszystkie rzeczy eksportować do Stravy albo do Google Health. Ja akurat tutaj mam podłączone, wszystko mi się tam zbiera na jednym koncie, więc to też jest fajne. Trybów sportowych mamy mnóstwo, dlatego że tutaj są te takie najpopularniejsze. Natomiast jak sobie wejdziemy tutaj w zegarek, wejdziemy sobie w sport, no to mamy treningi. Tutaj ostatnie, najpopularniejsze, ale jak wejdziemy sobie w więcej sportów, no to mamy na przykład sporty na świeżym powietrzu. Całe mnóstwo. Mamy gra w piłkę. Znowu, całe mnóstwo. W sumie tego, tak jak Haylou podaje, jest sto siedemdziesiąt trybów, więc tu na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. No i została nam jeszcze bateria. Bateria ma czterysta pięćdziesiąt miliamperogodzin. Producent mówi o tym, że ona powinna nam starczyć na dwadzieścia dwa dni, no to bez Always on Display, bez ćwiczeń, chyba bez niczego. Tak to troszeczkę krócej, ale uwaga, z Always on Display producent mówi o trzech dniach i muszę się z tym zdecydowanie nie zgodzić, dlatego że mi z włączonym Always on Display ta bateria starczyła na tydzień. Naprawdę sześć dni, siódmego dnia rano musiałem <laughs> naładować tą baterię, więc jest zdecydowanie lepiej niż mówi producent. No i na baterię absolutnie tutaj nie można narzekać. Czyli, co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? Zegarek bardzo przyjemnie mnie zaskoczył. Po pierwsze jest dobrze wykonany, po drugie ma oczywiście świetny ekran, po trzecie ma bardzo fajne oprogramowanie i po czwarte ma doskonałą aplikację, co w sumie składa się na przyjemne urządzenie, którego używa się bardzo dobrze, ma wszystko to, co mieć powinien. No i to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego urządzenia. Na razie, hej, cześć!